Panie prezesie, pierwszy sezon Tauron K H G K S-u Katowice dobiegł końca. Proszę powiedzieć, jak pan go ocenia?
E, oceniam go ogólnie dobrze. E, bardzo późno zaczęliśmy z przygotowania. E, skończyliśmy na ósmym miejscu, grając w playoffach z Tychami, czyli naprawdę dobrym zespołem. E, tutaj sama, sam udział w playoffach był dla nas już czymś, był sukcesem, tak, bo powstawaliśmy bardzo szybko, za pięć dwunasta, budowaliśmy tą drużynę, więc pod względem sportowym na pewno jest to dobrze, bo osiągnęliśmy cel, nie biliśmy się do końca utrzymanie, tylko to utrzymanie nastąpiło już kilka tygodni przed tak naprawdę to zakończeniem rundy zasadniczej. Pewien niedosyt pozostał, mieliśmy dobrą pasę, siedem meczów zwycięskich, zabrakło dwa punkty do pierwszej szóstki, na pewno to inaczej by się ułożyło, no ale myślę, że to jest już kwestia przyszłości następnego sezonu, będziemy grać już o inne cele na pewno. Ten sezon na pewno też był bardzo ważny pod względem organizacyjnym, wizerunkowym. Staraliśmy się stworzyć klub, który dobrze się sprzedaje, kojarzony jest dobrze z Katowicami. Chcieliśmy tutaj dołączyć wizerunkowo do piłki nożnej, która tutaj naprawdę dobrze wygląda. Jeśli chodzi o marketing, mamy nadzieję, że też awansuje teraz do Ekstraklasy i, i będą trzy drużyny łącznie z siatkówką w tej najwyższej klasie rozgrywkowej. I tutaj ten wizerunek Wielkiej Gieksy będzie jak najbardziej rozpoznawalny już nie tylko w regionie, ale w całym kraju. I my jako hokej chcemy tutaj w tym uczestniczyć bardzo mocno.
Proszę powiedzieć, bo już w tej wypowiedzi zaznaczył pan, że dużą rolę odegrało miasto Katowice, ale nie tylko samo miasto, ale także firma Tauron, która stała się sponsorem strategicznym tej hokejowej Gieksy. Te dwa duże podmioty, jak one wpłynęły na rozwój tego projektu, jakim było powołanie na nowo sekcji hokeja w G K S-ie Katowice?
Tak, tutaj na pewno należy zacząć jakby chronologicznie, czyli mocny tutaj akcent ze strony prezydenta doktora Marcina Krupy, który zainicjował odbudowanie tego, tej dyscypliny sportu w tym mieście. Później oczywiście duże zaangażowanie pana prezydenta Bojaruna w projekt. Więc tutaj ten początek, ten impuls poszedł z miasta, wiadomo, pierwsze finanse, które, bez których w ogóle nie moglibyśmy ruszyć. Następnie dołączyła do nas firma Tauron, Polska Energia, który, bez której też tutaj nie moglibyśmy mówić o dokończeniu tego sezonu, ani o planach na przyszłość. Także tutaj te tak zwane dwie nogi były kluczowe, dzięki którym możemy iść do przodu i ten hokej tak naprawdę zaistniał w Katowicach. Także tutaj wielkie ukłony i podziękowania zarówno dla miasta, jak i dla firmy Tauron i wszystkich ludzi, którzy tam pracują i nam w tym projekcie pomagają.
Proszę powiedzieć, bo ten sezon dobiegł końca, ale tak naprawdę wasza praca się jeszcze nie skończyła. To jest ten okres takiej mocnej, wytężonej pracy. Jakie plany macie na, na ten nowy sezon? Plany sportowe, plany organiz- organizacyjne? Bo ja pamiętam jeszcze na samej końcówce sezonu, który dobiegł końca, powstał ten biznesowy klub wokół hokeja, czyli też coś, co zostało zaczerpnięte z tych innych dyscyplin, czyli w tym kierunku się też rozwijacie, powstaje ta trzecia noga finansowania. No ale na pewno macie już, już jakiś zarys planów na, na ten nowy sezon.
To może zacznę właśnie od klubu biznesu. Tutaj przerwa między sezonami jest dla nas takim okresem wytężonej pracy pod względem budowania właśnie klubu biznesu, zachęcania nowych partnerów, którzy chcieliby tą dyscyplinę wspomóc finansowo, wizerunkowo, usługowo. Każda pomoc, każda, każda forma współpracy jest dla nas bardzo ważna. Ruszyliśmy z tym projektem jeszcze w, na koniec tamtego sezonu, dlatego żeby właśnie już dać sygnał, że będziemy pracować nad tym, żeby finansowanie klubu nie opierało się tylko na mieście i firmie, firmie Tauron, bo chcemy walczyć o, o wyższe cele. Tutaj na pewno każde środki są potrzebne. W związku z tym, już mówiąc o wyższych celach, powiem trochę na temat właśnie sportowych naszych oczekiwań, celów. Tutaj no minimum myślę, że ta pierwsza szóstka to tutaj e, chyba by nam kibice nie wybaczyli, gdyby było inaczej. E, A naprawdę będziemy walczyć o najwyższe cele. Nie chcemy tutaj dzisiaj być jak coś buńczuczni i zapowiadać walkę o mistrzostwo, ale na pewno e, cele są o wiele, wiele wyżej postawione niż w poprzednim sezonie. Wiemy teraz zupełnie inny czas przygotowania i tutaj na pewno nie będziemy chcieli grać na alibi. Będziemy grać o najlepsze, na, jak najwyżej, tak.
Panie prezesie, a czy już teraz możemy powiedzieć, kiedy e, będziecie ogłaszać już nową kadrę Tauron K H G K S-u Katowice, czy, czy już jakieś nazwiska są gdzieś tam w orbicie zainteresowań?
Powiem tak, dzisiaj rozmawiamy, jesteśmy w wstępnych rozmowach przede wszystkim z trenerem Jackiem Płachtą. Myślę, że tutaj wszystko jest na dobrej drodze i, i lada dzień pewnie poinformujemy o, o rezultatach tych rozmów. Jest kilka nazwisk zawodników, y, y, którzy grali już dla nas i, i, i wiążemy z nimi przyszłość. Jest też kilka nazwisk, które już się pojawiają u nas, gdzieś tam lada dzień będą rozmowy. Właśnie nie chciałbym to personalnie na razie wskazywać, bo myślę, że za wcześnie, ale myślę, że kwiecień będzie takim miesiącem, gdzie odsuniemy, odsłonimy kilka kart.
Panie prezesie, proszę powiedzieć, bo nie tylko transfery i nie tylko ci zawodnicy, którzy przychodzą, to jest siła klubu, ale dzisiaj również mocno trzeba postawić na młodzież. Jak to będzie wyglądało w naszym klubie?
W tym sezonie, który minął, naszym głównym celem była pierwsza drużyna, aczkolwiek podpisaliśmy porozumienie z jedną z grup młodzieżowych, z którą współpracowaliśmy, bo właśnie leży nam na, na sercu tak dobro, dobro dzieci, dobro młodzieży, i, i, te, i które tak naprawdę stanowią o sile klubu. Więc ten sezon była współpraca, ale już następny to tworzenie naszych, naszych grup młodzieżowych i tutaj na pewno mocno będziemy na tym też się skupiać, żeby mieć docelowo swoich wychowanków.
Czyli już dzisiaj możemy zapraszać potencjalnych chłopaków, może i dziewczynki, które będą chciały spróbować swoich sił na lodzie.
Tak, jak najbardziej. Zapraszamy do, do nas. Lada dzień też ogłosimy już oficjalne informacje, kiedy i jak zaczynamy przygotowania i, i cały proces rekrutacyjny.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.